Wzmokreska one napicie mi, niowe, przyczyny, objawy, rodzaje, leczenie. Wzmokreska one napicie mi, niowe, hipertonia, mokreska e przybiera dwie formy, spastyczno lub sztywno. Przyczyn hipertonii mogły zarówno wrodzone opci kreska enia, jak i stany chorobowe pojawiające się kreska w czasie kreska życia pacjenta. Wzmokreska one napicie mi, niowe musi podlega leczeniu, ponieważ kreska mokreska e ono doprowadzi nawet do całkowitego unieruchomienia chorego. Wzmokreska one napicie mi, niowe hipertonia, mokreska e dotyczy zarówno mi, nikotczyn, górnych oraz dolnych, jak i innych struktur, takich jak mi, mietubowia czy karku. Jest to patologia napicia mi, niowego, którym okreska na wykry podczas badania neurologicznego ocenie podlega to, jakiego stopnia opór wyczuwany jest podczas ruchów biernych, to znaczy takich, gdzie pacjent jest całkowicie rozluźniony, a C Z, ciami jego ciała porusza lekarz. Prawidłowo napicie mi, niowe po prostu jest obecne. Patologii rozpoznawa mokreska na wtedy, gdy odnotowywane jest jego obni kreska enie lub sytuacja odwrotna wzmokreska enie napiciami, niowego, określane jako hipertonia. Wzmokreska one napicie mi, niowe, rodzaje hipertonii wyru kreska niasi dwa rodzaje hipertonii. Pierwszym z nich jest spastyczno, gdzie wzmokreska enie napiciami, niowego wynika z uszkodzenia dróg piramidowych w układzie nerwowym. W przypadku spastyczności wyczuwany opór największy jest na początku badania, później wraz z powtarzaniem danego ruchu opór ten mokreska e stopniowo słabnie. Drug postaci wzmokreska onego napiciami, niowego jest sztywno. Pojawia się ona na skutek zaburzeń w układzie pozapiramidowym. W przypadku tego problemu, wyczuwany podczas badania opór ma stabe nad kreska enie.
Wzmokreska one napicie mi, niowe, przyczyny wyru kreska niasi wiele stanów, które generują uszkodzenia w obrębie układu nerwowego prowadz do wystąpienia wzmokreska onego napicia mi, niowego. Przyczynami hipertonii mogły urazy giebowe, uszkodzenia rdzenia kręgowego, choroby nowotworowe rozwijające się w obrębie układu nerwowego, udar mózgu, choroba Parkinsona mózgowe, pora kreska e nie dziecice, stwardnienie rozsiane, zatrucia ru kreskanymi substancjami toksycznymi. Wzmokreska one napicie mi, niowe, objawy hipertonia mokreska e znacznie upoledza podejmowanie przez pacjentów podstawowych czynności ruchowych. W sytuacji, gdy wzmokreska one napicie mi, niowe dotyczy mi, nikotczyn dolnych przecinek pacjent mokreska e dowiadcza trudności z chodzeniem, u takiego chorego występowa mokreska e sztywno chodu, zwiększone w takiej sytuacji jest ryzyko występowania upadków. Wzmokreska e nie napiciami, niowego mokreska e prowadzi do zmian w okolicznych stawach. Przy przedbukreska A I C hipertonii mokreska e dochodzi do przykurczów stawowych, które z biegiem czasu mok stawa się i utrwalone, efektem jest zniekształcenie obrysu takiego stawu. Utrwalenie przykurczu stawowego prowadzi nie tylko do defektu wizualnego, ale i do ograniczenia ruchomości w danym stawie. Hipertonia utrzymująca się przez debu kreska szymo kreska e równie kreska doprowadza do występowania dolegliwości bólowych, które nierzadko mają znaczne nasilenie. Wzmokreska one napicie mi, niowe, rozpoznawanie podstawów rol w stwierdzaniu, czy u pacjenta napicie mi, niowe jest wzmokreska one, odgrywa badanie neurologiczne. Podczas niego oceniane jest napicie towarzyszące wykonywaniu ruchów biernych u pacjenta. U chorych z hipertonii stwierdzone mogły specyficzne dla problemu objawy, takie jak objaw scyzoryka, występujący opór mi, niowy największy jest na początku i na końcu ruchu, w trakcie pozostałych etapów ruchu wyczuwalny opór jest słabszy, objaw Kobazbatego, wykonywaniu ruchu biernego towarzyszy uczucie, jakoby opory były skokowe, objaw rury ołowianej, pojawiający się w trakcie badania opór mi, niowy przez cały czas ma takie samo nadkreska enie. Po stwierdzeniu u pacjenta wzmokreska onego napiciami niowego wykonywane s inne badania. Wybór postępowania diagnostycznego uzależniony jest od podejrzewanej przyczyny problemu. Przeprowadzane mogły badania obrazowe, na przykład tomografia komputerowa giebowy, obrazowanie metod rezonansu magnetycznego, które mogą uwidoczni na przykład guz rozwijający się w obrębie mózgu czy zmiany B D C konsekwencji przebycia przez pacjenta udaru. Innym przykładem badania, które mokreska E by wykonane u chorych z hipertonii, jest punkcja lędźwiowa. Uzyskany w ten sposób płyn mózgowo-rdzeniowych mokreska E został wykorzystany na przykład do diagnostyki w kierunku stwardnienia rozsianego. Wzmokreska one napiciami niowe, leczenie w leczeniu wzmokreska onego napiciami niowego najistotniejszą rolę odgrywają oddziaływania fizjoterapeutyczne. Ruch zalecany jest pacjentom po to, aby przez jak najdłuższy czas mokreska liwe by bo zachowanie czynności ruchowej w stawach towarzyszących zajtym chorobowomi, niom. Nale kreska Y przede wszystkim D kreska Y do tego, aby pacjent nie został stale unieruchomiony. Brak ruchu sprzyja wielu problemom, takim jak chocia kreska by odle kreska lyny, procesy zakrzepowe czy zapalenia P B U C. Chorym z hipertonii podawane mogły równie kreska leki zwiotczające nie, takie jak diazepam, dantrolen czy baklofen. U pacjentów z przewlekłą hipertonii ostatni z nich baklofen mokreska E by nawet podawany, przy pomocy pompy, bezpośrednio do płynu mózgowo-rdzeniowego. Wykorzystanie w przypadku omawianego problemu znajduj równie kreska iniekcje toksyny botulinowej doprowadzające do czasowego pora kreska enia zajtych chorobowomi, ni.